Co, co tutaj było? Proszę pomyśleć nad jakimś może nowym kostiumem.
Siema, jest, e, przyszedłem ci przedstawić nowego sprintera.
O, siema.
Chodź. To mój brat.
Cześć.
Siema.
To mój brat, on też jest taki jak my.
Cześć.
O, okej.
Pokaż, co umiesz. Pobiegnij se. O, widzisz? Trochę go tam uczyłem.
Okej.
Czekam, aż będzie w miarę dobrze nauczony, to go przyprowadzę.
Spoko.
Dobra, to ja idę, bo mam zlecenie, siema.
A, okej. Siema. Co tam, masz jakąś ksywkę może?
Eee, Kid Flash.
Hisarz, okej. Eee, nie wiem, może jakiś wyścig, ścigniemy się?
Dobra. Tylko biorę swój strój, który mam tutaj, o.
O. To tam mamy miejsce tu, możesz, możesz sobie go tu dawać, nie?
Dobra.
Eee, no to może pięć kółek obkrążamy cały budynek nasz.
Dobra.
Dobra. Co? Wiadomości jakieś?
To już koniec. Ja zawsze wygrywam. A, to śpi... Ja wiedziałem, że tak prędzej czy później skończysz, Speedsterze. I niestety, prędzej czy później, wy tak skończycie.
Nie zrobisz tego, możemy to jakoś wyjaśnić.
Przegrałeś, Fay.
<laughs> Wracajmy, nie powinno nas tu za bardzo być. Jesteśmy w innym czasie.
Co?
No.
Ano?
Siema.
Siema.
Gdzie wy byliście?
Mm, nie powinniśmy o tym mówić.
Czemu?
Yy, powiem ci dzisiaj, albo jutro ci powiem, okej?
Czemu jutro?
No bo tak, musimy coś wyjaśnić.
A, no to ja idę, to siema.
A ja?
No ty, wy sobie coś wyjaśniacie.
Okej.
Yy, ogólnie...
Eee, Jay powiedział, żebym ja po niego poszedł i zaraz tu przyjdzie i z tobą pogada.
A, okej. Ja.
O, już jestem. Muszę ci coś pokazać. <sighs>
Ej, ty wiesz, co to było? To była jakaś inna ziemia czy coś?
To była przyszłość.
Jak przyszłość? Że w przyszłość... Czekaj, skoro to była przyszłość. Słyszałem jakieś wiadomości, jak tam byłem, że to był... Tam był maj, czy to za pięć miesięcy się stanie?
Mm, Najprawdopodobniej tak. Znaczy wiesz, może też być inaczej. Eee, chodź do tego na pomieszczenia, pogadam z Anotherem i coś pokażę. Ja ci jeszcze pokażę.
Okej. Ano, halo?
O siema, co tam?
Ogólnie, jak się byliśmy ścignąć z twoim bratem, nie? Ja byłem.
No.
To przypadkowo...
A mogę na początku pokazać, to jest luźniejsze.
Okej.
Odwróćcie się. Obróćcie się.
Yo!
Yo!
Nowy kostium żeś sobie zrobił.
Czemu wyglądasz jak on?
A, a wziąłem jego materiały. To było za darmo.
On cię kopiuje. On cię kopiuje.
Ej, przecież on jest z Ziemi trzy, on jest sobowtórem Kid Flasha.
No.
Yo. To nieźle. No, a teraz wracając do tego poważniejszego tematu,
No.
to przypadkowo wybiegłem w przyszłość i widziałem, jak Savitar cię zabija. I to ma nadejść za pięć miesięcy.
I... Co? Jak ty w przyszłość wszedłeś? Tak się da w ogóle?
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, tak da się. Jeżeli odpowiednio szybko pobiegniesz, jest szansa na to, że przełamiesz jakby linię czasową, w której żyjemy i pobiegniesz w przyszłość albo przeszłość.
Biegłeś szybko. Tylko...
To zależy od tego, jak myślisz.
Ale wiesz,
Jak na przykład będziesz myśleć, że chcesz na przykład, nie wiem, w dzieciństwie porwali cię białym vanem
ale
Biały van mnie porwał.
Smutno.
Rodzice się cieszyli, naprawdę, wiesz? Nie no, to jest smutna rzecz.
Okej.
i będziesz o tym myślał, to wtedy pobiegniesz do przeszłości, do tego momentu.
ja myślę zauważyć, że to, co tam widziałeś, to jest najprawdopodobniej tak się stanie. Wszystko da się zmienić, wszystko może pójść inaczej.
Ej.
Tylko wtedy musi wszystko pójść inaczej. Znaczy, są dwie grupy i każda z tych grup po prostu myśli inaczej o czasie. Jedni myślą, że czas nie jest ustalony, sposób taki, że nie wiem, że wstajesz się o dziesiątej, spóźni się do szkoły, no i nie pójdziesz, to stanie się coś innego w przyszłości, niż jakbyś na przykład poszedł, niż jakby ci się udało wstać na tą siódmą trzydzieści na przykład i byś tam poszedł. I że, no i to, to się wtedy też zmienia, a jedni wierzą w to, że jakby jedna grupa wierzy w to, że czas jest po prostu to tak działa, że nie wiem, że wszystko się musi stać tak, jak się musi. Ja osobiście twierdzę, że to jest od nas zależne.
No, oba, obie te opcje są możliwe. No, masz w sumie rację.
Dla mnie bardziej ta pierwsza.
No tak, no, od tego zależy, nie? Co zrobisz.
Mm. To masz wybór.
Pamiętasz, który to maj?
Czyli maj. Chyba siedemnasty.
To może po prostu będę tu siedział tego siedemnastego maja.
Ale on widział tylko, ale on pewnie widział tylko tyle, jak to się dzieje.
Nigdzie nie...
On nie wie, co było przedtem, mogłeś być w bazie. Takim tokiem nic nie zrobisz.
Ej, czekajcie, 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 czekajcie.
Bo nie, nie wiem, co potem robiłeś.
Ja tam słyszałem wiadomości i tam było, że był jakiś złapany, przy- w sensie jakiś meta człowiek złapany tydzień temu przez Flasha uciekł z więzienia i on się chyba nazywał Grabieżca, coś takiego. I była jeszcze, że Cisco jako znany, Cisco znany jako Vibe przeszedł na ciemną stronę i pracował w, z, razem z Savitarem. Czyli mamy jeszcze... To nie są dobre wiadomości, ale mamy jakieś postępy, że, że jeżeli będziemy wiedzieli, że coś takiego, coś się z- na przykład złego zacznie z Cisco dziać, że jakieś takie złe postępy, to już wiemy, że no to się naprawdę może stać. Co prawda nie wiemy jak, nie wiemy jak to się potoczy, ale no mi się wydaje, że da się to zmienić jeszcze.
A co jakbyś do tego siedemnastego maja jakby poszedł i zobaczyłbyś, co by było przed tym
To jest...
i byśmy to zmienili?
To jest niebezpieczne, to jest bardzo niebezpieczne.
To jest duże ryzyko, bo zmieniasz, bo tutaj już jesteś pewny, a on zobaczy, on, a później te maksymalnie jakieś urywki, bo wiesz, że im, bo wiesz, że on w tej przyszłości nie jest jakby niewidzialny, że go może każdy zobaczyć.
Stworzyłbym wtedy nową linię czasu. Stworzyłbym wtedy nową linię czasu. No właśnie.
Jak ktoś go zobaczy i go dorwie, on tam nie, to automatycznie wszystko się nie zgadza. I czas i wszystko.
A
Przez to tamten Flash, który był tam, go już w ogóle nie będzie. Przez co ty możesz stać się na przykład zły.
jakby, słuchaj, wiem, że nie jesteś sprinterem za długo jeszcze, nie jesteś tak doświadczony jak my, ale jeżeli biegniesz na przykład do przeszłości i wyjawiasz, na przykład jakbyśmy teraz pobiegli wszyscy w trzech, bo no, na pewno by nam się udało z naszą prędkością, ona by się razem połączyła, w przeszłość na przykład do walki z Zoomem, do tej pierwszej walki z Zoomem naszej, kiedy dostał się do naszego świata i wtedy byśmy pokonali Zooma, wszystko potoczyłoby się inaczej. Wtedy na przykład mogłyby się stać takie rzeczy, jak na przykład, że Cisco by nie został vibe'em, albo ty byś nawet nie zdobył mocy i nawet mógłbyś nie powstać w ogóle, mógłbyś nie żyć. Takie rzeczy mogłyby się stać. Dlatego jak biegasz se po czasie, musisz być mega ostrożny, musisz nie, nie możesz zmienić linii czasu.
Zmieni, zmienisz jedną rzecz, zmieniasz wszystko. A ani nie możesz tam zginąć, co jest już cięższe.
No właśnie.
Żeby jakoś temu zapobiec, ale pytanie jak?
Wystarczy o tym nie myśleć. A patrz, co czasu zmieni.
Według mnie zobaczymy, jak czas pokaże.
No. Jakbyśmy na przykład teraz tam polecieli, na przykład, nie wiem, ty byś się potknął i wpadł na niego, to automatycznie na jakiegoś złola i byś nie uciekł mu lub byś przegrał, co nie? Wszystko toczy się inaczej.
Słuchajcie, mam pomysł.
Bo cię już teraz tutaj nie ma.
Musimy, muszę więcej trenować, bo widziałem tam, że nie zdążyłem go wtedy uratować. Muszę więcej trenować, żeby być szybszym, żeby być szybszym od Saitarazu, żeby wtedy cię obronić.
Wy musicie. A ja wracam do siebie.
Dobra.
Jak coś, to wiecie, gdzie jestem.
Ja może zacznę bitwę trenować, żeby mu się tak nie dał.
Możesz. Mam pomysł. Mam pomysł.
Jaki?
O, jesteś. Słuchajcie, mam pomysł. Pobiegnę w przeszłość.